Cześć, mano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jest pewna sprawa, w zasadzie chyba trzy sprawy. Słuchajcie, pierwsza z nich. Nie wiadomo, co będzie dalej z serią Śmieszne Filmiki w Internecie. Już dzisiaj, jak to nagrywam, jest niedziela, czyli piętnastego listopada i miesiąc minął od czasu, kiedy zamieściłem film Śmieszne Filmiki w Internecie, jak to widzicie. I ten film został usunięty przez YouTube z mojego kanału. Tu jak widzicie, ten film jest usunięty z YouTube, tylko ty go widzisz i to warunki i zasady, te wszystkie ograniczenia. Film został usunięty, nieodpowiedniej treści, złóż odwołanie. Jeżeli chodzi o złożenie odwołania, prawdopodobnie, prawdopodobnie będę to robił, żeby się dowiedzieć, o co tutaj dokładnie chodzi, bo wcześniej miałem trzy filmy, bo to wiadomo, hashtag cztery, wcześniej miałem trzy filmiki śmieszne w internecie. I wszystko było w porządku, YouTube mi niczego nie usunął, nie wiem czemu w tym momencie teraz YouTube usunął mi ten film, nie mam zielonego pojęcia i trochę też szkoda, bo ten film został usunięty dokładnie w ten sam dzień, o ile się nie mylę, także trochę szkoda. A wiem, że tutaj są osoby na tym kanale, które, które lubią, e, lubiły tą serię, także nie wiem, czy zakończę tą serię, bo nie, nie chcę, żeby było tak, że nagrywam ten film, wrzucam go na YouTube'a, a YouTube mi to usunie, bo to trochę byłoby bez sensu, no i szkoda tego czasu całego mojego, jak i waszego. Także zobaczymy, co z tym będzie. Druga sprawa, jeżeli chodzi o systematyczność na, na kanale, to wiemy, że ostatnio było to no źle. Niestety mm, przez cały ten miesiąc, o też niby sześć filmików tylko weszło. Jest to niestety spowodowane ostatnio brakiem czasu w pewnym sensie. Nie wiem, kiedy tego wszystkiego też nagrywać. Będę starał się oczywiście od teraz, postaram się robić trzy cztery filmy na tydzień. Mam nadzieję, że mi się to uda. Takie trzy cztery filmy chcę nagrywać, jeżeli chodzi o daily, bo też o tym mówiłem. Daily było u mnie chyba w marcu przez cały miesiąc w tym roku. A jeżeli chodzi o całość daily, żeby cały czas było przez cały rok, czy przez całe dwa lata, czy nie wiadomo ile czasu. Chcę zrobić coś takiego, ale jeszcze muszę pomyśleć, kiedy, na pewno jeszcze nie teraz. Teraz będę chciał robić trzy cztery filmy na tydzień, ale na pewno w przyszłości daily chcę, żeby u mnie się pojawiło. I teraz jeszcze kolejna sprawa, trzecia, odnośnie C S A i innych gierek. Słuchajcie, jeżeli chodzi o C S A, dalej przy włączonym actionie nie mogę nagrywać C S A, ponieważ E, w momencie, kiedy mam włączonego Actiona, C S mi się nie uruchamia. Tylko C S mi się uruchamia, mogę normalnie grać, kiedy nie ma włączonego żadnego programu takiego zewnętrznego, a wiadomo, Valve coś chyba tam zmieniło. Nie wiem, ja mam problem z Actionem, nie tylko ja. Wiem, że też u mnie też znam takich, co też mają ten sam problem co ja, ale no nie wiem, nie wiem kiedy C S wejdzie. Wiem natomiast, że będą też inne gierki, które pojawią się na pewno na kanale, będą to też różne horrorki. Mam też zamiar powrócić do Outlastu, żeby też go nagrać w jakiś dzień, bo też trochę już wiadomo, od tego czasu, tego czasu minęło sporo od ostatniego odcinka, nawet nie wiem kiedy on był. No tu dziewiętnastego września, także praktycznie dwa miesiące bez Outlasta. <laughs> No ale dobra, też oczywiście jeżeli chodzi o Eurotracka, czyli to była seria pogadankowa, gdzieś tam było, też oczywiście powróci to wszystko. Być może już na dniach to, to nagram, ale zobaczymy. No i tak jak powiedziałem, trzy cztery filmiki będę chciał robić tygodniowo, żeby jakoś wszystko fajnie wyszło. Ten film nagrywam dzisiaj w niedzielę, ale będę go wrzucał jutro, czyli wy to widzicie w poniedziałek. A trochę szkoda, cholera jasna, bo miałem już wiele pomysłów na te śmieszne filmiki i tak dalej. Zobaczymy, zobaczymy. Będę chciał oczywiście się do tego odwołać do YouTube, żeby ogarnąć to jakoś, bo naprawdę szkoda byłoby, żebym ja nagrywał to, wrzucał, a to w ten sam dzień zostanie usunięte, bo no wiadomo jak to bywa. A także słuchajcie, nie chcę już tego przedłużać, bo mogę znowu się wygadać jeszcze, no ale dobra. <sighs> Oczywiście jeżeli chodzi o te boty i tak dalej, to oczywiście też będzie na kanale to się pojawiać, no i dodatkowo coś jeszcze miałem chyba powiedzieć. Tak wiem, Q and A nie było już trochę też czasu, też na dniach nagram i wrzucę. No ale tak samo, o, gierki, na pewno gry będą się pojawiać. Postaram się w tym tygodniu na dniach nawet to ponagrywać, także jeżeli wam się podobało, to zostawiacie oczywiście łapki w górę, komentarze, ocencie filmik, jak wam się podobało. <laughs> No i oczywiście, kto jest nowy na kanale, zasubskrybujcie kanał. No i zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka, który się na moim kanale pojawi. Do następnego. No i cześć.